I jeszcze jakiś drań chłopak cię wykorzystał, skrzywdził, mało tata, to jeszcze jakiś chłopak. Więc jesteś szlachetna, Boża, ale strasznie poraniona. I teraz zaczynasz ty siebie krzywdzić. Po pierwsze, żeś od lat się krzywdziła, wmawiając sobie, że ty jesteś winna, no to siebie krzywdziłaś. Teraz nie wytrzymując tego, no i nikt by nie wytrzymał, dokładasz drugą krzywdę, ciebie krzywdzili rodzice, zwłaszcza tata, potem ten chłopak. Tyś się zaczęła krzywdzić przez swojej złej woli, bądź ze szlachetności, biorąc na siebie winę. Nie wytrzymałaś tego emocjonalnie, nikt by nie wytrzymał, zaczęłaś się krzywdzić jeszcze psychotropami i teraz jesteś w sytuacji dramatycznej. To ci chcę podpowiedzieć jedno. Możesz się ocalić, jeśli pójdziesz na terapię, mogę ci pomóc znaleźć terapię młodzieżową. A nie, to nie mam takiej potrzeby, nie jestem jeszcze taka uzależniona i tak dalej, to chyba ksiądz chce ze mnie narkomankę zrobić. Więc wtedy nie polemizuję, bo na siłę nikogo nie ocalę. To mówię, jeśli nie chcesz iść teraz na terapię, to zachęcam cię, żebyś weszła do grupy jakiejś formacyjnej, młodzieżowej, do oazy na przykład, czy do innej jakiejś grupy młodzieżowej, czy nawet do dorosłych, gdzie tam są młodsi ludzie, już tam nie sprawdzają dokumentów, ale do jakiejś grupy formacyjnej, gdzie się będziesz modlić, gdzie będziesz poznawać normalnych ludzi, którzy mają serce, są Boży, będziesz bliżej Boga, bliżej modlitwy i tak dalej. Ale najlepiej grupa młodzieżowa. A ja bym wolała tak do księdza co jakiś czas przychodzić. Nie, ja ci nic więcej, wtedy udaję, że moje granice, biorę to na siebie niby winę. Ja już ci nic mądrzejszego nie powiem. To jest taka moja jasna zasada. Nic mądrzejszego ci nie powiem. Poza tym, że chcesz sobie najbardziej pomóc, jak tylko jest możliwe, to idź na zamkniętą terapię, w tym ci mogę pomóc, żeby się dostać. W Bielsku Białej, bo niedaleko stąd jest taki wspaniały ksiądz, który prowadzi terapię od dziesiątków lat już dla narkomanów, narkomanek. Ma taką super, zapomniałem jak się nazywa, na W chyba, krótkie nazwisko. Genialny człowiek. <clears throat> Poznałem go kilkanaście lat temu, gdzieś tam przyjechał na jakieś sympozjum właśnie ze swoimi wychowankami, dziewczynami, narkomankami, które świetnie wyszły z tego. On oczywiście ma grupę tam terapeutów, ale on jest szefem. W każdym razie mówię, mogę ci pomóc pójść na terapię, jak trzeba, to i finansowo pomogę, ale to jest na kasę chorych. Wstąp do grupy formacyjnej i więcej ci nie jestem w stanie pomóc. A ja bym tak chciała z księdzem co jakiś czas porozmawiać. Nic nie da. Nie mówię jej, że <clears throat> to się we mnie zakochasz, ty potem będziesz rozczarowany. Nie ma siły, musi się zakochać, bo jak ja będę miły, grzeczny, jak normalny ksiądz, to ona raniona przez tatę, raniona przez chłopaka, we mnie zobaczy tam szczyt delikatności i siłą rzeczy się zakocha i słusznie, <laughs> mówiąc z tej perspektywy. I narobię jej problemów, ona mi narobi problemów, zakładam całkowitą moją czystość, nawet jej, no bo nie będzie miała wyjścia, jak ja będę czysty, <clears throat> to ona też nic nie wymyśli.
Ale będzie cierpiała, bo będzie coraz bardziej zachłannie chciała być przy mnie, no bo siłą rzeczy. Będzie mnie nachodziła, będzie dzwoniła, będzie stała pod drzwiami. Jak się nie zgodzi, no i po co mi to? Po co jej, po co mi? Więc mam żelazną zasadę. Im bardziej czy dziecko, czy nastolatek cierpi, a zwłaszcza dziewczynka czy dziewczyna, czy potem dorosła kobieta rzucona przez męża, czy zraniona przez jeszcze nie męża, <clears throat> tym bardziej raz rozmawiam i odsyłam do grup formacyjnych. Jak jest jeszcze w dodatku uzależnienie, proponuję terapię. Jak kiedyś się zastanowisz, uznasz, że potrzebujesz terapii, to zadzwonisz. Ja nawet nie będziemy musieli rozmawiać, tylko ustalę ci, jak ci pomogę się dostać na terapię. Tyle. Więc rozmawiam raz, mówię jej prawdę, delikatnie, cierpliwie, zachęcam do wejścia do grup formacyjnych. Najlepiej, jeśli to jest tylko kryzys, to poranienia, to wystarczy grupa formacyjna porządna, jeśli uzależnienie, terapia. Jeśli kiedyś uznasz, że to mam rację, to mi zadzwoń, a ja ci pomogę pojechać na terapię. Tyle. Nic więcej. Nie, żeby nie wiem jak błagała, prosiła, dzwoniła, drugiej rozmowy już nie będzie. Tak samo jak jeśli jakaś dziewczynka mi się zwierzy, powiedzmy 10-12 lat, to samo, bo jak tylko porozmawiam drugi, trzeci raz, zwiąże się ze mną tak jak z tatą, poszuka, będzie myślała, że jestem zastępczym tatą i im bardziej będę dojrzały, tym bardziej będę ją ranił, bo nie mogę być dla niej tatą. Nie? Więc raz rozmawiam i kieruję do grup wsparcia albo na terapię. Proszę bardzo.
Sytuacja, znaczy jakby przedstawiając <clears throat> taki problem. Jesteśmy w Domu Miłosierdzia, urodziła się poradnia, jesteśmy też często nauczycielami. Przychodzi rodzic i mówi, że ma problem z dzieckiem, które no, przejawia jakieś skłonności homoseksualne. Co poradzić, gdzie posłać, gdzie szukać ratunku i czy w ogóle są takie miejsca?
Bardzo ważne pytanie, bardzo aktualne. Otóż po pierwsze, to chcę szerzej, bo super ważna sprawa i trzeba szerzej. Mianowicie, kiedy jest ryzyko, że dziecko zacznie wchodzić w homoseksualizm? Kiedy jest zła sytuacja między rodzicami? To jest główna przyczyna homoseksualizmu u dzieci. Więc jeżeli u każdego, no, każdy z nas jest najpierw dzieckiem. Więc główną przyczyną homoseksualizmu jest doświadczenie przez dziecko czy nastolatka fatalnych relacji między rodzicami. Te fatalne relacje mogą być na dwa sposoby. Albo mąż dręczy żonę, albo żona dręczy męża. Jeśli mąż dręczy żonę, łącznie tam z poniżaniem, z biciem, z lekceważeniem, w każdym razie mąż dręczy żonę, to syn gardzi kobietami, dziewczynami, potem kobietami, A córka boi się mężczyzn. Jeżeli jest odwrotnie, tata jest taki potulny, dręczony przez żonę i daje się dręczyć, ona jest dręczycielka, to syn się boi kobiet, nie gardzi kobietami, tylko się boi, a córka lekceważy mężczyzn, no bo mężczyzna jest do kpienia, do poniżania. I teraz niezależnie od tego, która jest wersja, to jeśli między rodzicami jest bardzo źle, poniżanie, jedno jest katem, drugie ofiarą, to wtedy syn albo się boi kobiet, albo gardzi kobietami i to samo córka, albo się boi mężczyzn, albo gardzi mężczyznami, w zależności od tego, w którą stronę jest zła relacja. I jak syn, córka się boją drugiej płci lub gardzą drugą płcią, no to unikają drugiej płci. No nie idę bliżej kogoś, kim gardzę, czy kogo się boję. Więc unikają drugiej płci. Jak unikają drugiej płci, zaczynają się otaczać swoją płcią, no bo z kimś trzeba, bo pierwszym złem jest samotność. Jak się zaczną zżywać ze swoją płcią, wcześniej czy później się może dołączyć też jakaś seksualność, ale to jako skutek. Homoseksualizm jest najpierw zaburzeniem w relacji z drugą płcią. To nie jest problem seksualny, tylko to jest problem społeczny, psychospołeczny. A seksualność się potem homoseksualna, tragiczna doplątuje. Więc to jest lęk przed drugą płcią lub pogarda do drugiej płci. A więc to nie jest ani wrodzone, to nie jest jakiejś tam predyspozycji, nie ma żadnych na żadnym genie. Próbowali coś jakoś się doszukiwać tylko homoseksualiści, żeby wykazać, że wrodzone, bo wtedy nie wolno protestować, bo jak wrodzone, nie ma wtedy też winnych, to wszystkim pasuje. Bo ten, kto w to wszedł, może sobie wmówić innym, że nie można z tego wyjść, i też, że nie ma winnych, no bo wrodzony i tyle. Więc to pasuje. Tak, każdy by chciał powiedzieć, że alkoholizm jest wrodzony, że złodziejstwo jest wrodzone, że zdrady są wrodzone, no to wtedy nie ma winnych i nie muszę się nawracać. Więc to jest to diabelstwo, że ludzie w kryzysie chcą każdy kryzys uznać za wrodzony. No więc homoseksualiści też. Więc to wynika z zaburzonych więzi między rodzicami. Od razu tutaj do doprecyzowania. Są setki tysięcy w Polsce, nawet może parę milionów rodzin, małżonków, którzy mają złe więzi, a przynajmniej setki tysięcy, którzy mają fatalne więzi, ale nie znaczy, że będzie setki tysięcy dzieci homoseksualnych. Czyli tylko czasami, nielicznie, ale jedną z reakcji na fatalne więzi między rodzicami, jedną z możliwych reakcji jest homoseksualizm dziecka. Ale to w bardzo niewielkim odsetku. Większość dzieci rodziców, którzy są w dramatycznym kryzysie, albo się upijają, chłopcy ćpają, hazardują, wchodzą w pornografię, w inne rzeczy, odreagowując kryzysy, a dziewczynki się zadręczają, wpadają w anoreksję, bulimię, w nienawiść do siebie, Czasami coraz częściej też narkomanię, jak ksiądz Tomek wspomniał. Więc większość dzieci na inne sposoby odczuwa kryzys rodziców, a nieliczni wpadają w homoseksualizm. To jest po pierwsze, czyli nie jest tak, że jak my rodzice, powiedzmy, jesteśmy w kryzysie, to nasze dziecko musi być homoseksualne. To będzie wyjątek. Nasze dziecko głównie będzie albo alkoholikiem, albo narkomanem, albo agresorem, albo samobójcą, albo dręczycielem, albo będzie podatna, zwłaszcza córka, na bycie krzywdzoną, na wiązanie się z krzywdzicielami. To będą główne skutki. Ale homoseksualizm będzie rzadko. Ale czasami bywa. I teraz kolejne doprecyzowanie. Otóż dlaczego ci aktywiści gejowscy chcą wchodzić do szkół? Robić te piątki tam tęczowe, do przedszkola chcą wchodzić tymi tak zwanymi standardami WHO, które chcą wmawiać dzieciom w przedszkolu, że mogą mieć różną orientację. Dlaczego tak się pchają do przedszkoli szkół ci diabelscy ludzie? Bo wiedzą, że, uwaga, że także u najbardziej szczęśliwych, normalnych dzieci, każdy z nas w dzieciństwie przeżywa fazę homoseksualną, ale nie ma to nic wspólnego z homoseksualizmem i z seksem, ale fazę homoseksualną w sensie, że małe dziewczynki i nastolatki trzymają z dziewczynkami, a mali chłopcy i nastoletni chłopcy trzymają z chłopakami. Ja też to przeżywałem. No w przedszkolu to nie byłem, bo mama nie chciała i słusznie. <laughs> Natomiast w szkole ja trzymałem z chłopakami, się wstydziłem dziewczyn, z chłopakami rozmawiałem, z chłopakami grałem w piłkę, z chłopakami się jakoś tam biłem. No nie tam zbyt, wolałem ich bić w trójskoku, <clears throat> ale w sporcie przynajmniej biłem. No czasami się też popychali. Z chłopakami rozmawiałem, z chłopakami miałem zainteresowanie, a dziewczyny z dziewczynami. <clears throat> I to jest normalna faza rozwoju. Także dlatego, że my, chłopcy gdzieś tam mają bardzo nierówny w stosunku do dziewcząt rozwój psychospołeczny. Dziewczyna dwunastoletnia to już jest dorosła, w sensie myśli poważnie o małżeństwie, o rodzinie, odróżnia dobro od zła, może mieć wielką więź z Bogiem. <clears throat> Jak Maria Goretti, jak chłopak dwunastoletni to jest od zabawek na razie, od piłki, od tam. To kompletnie nie ten świat. No, rozmawiać z dziewczyną w tym wieku, no to on byłby, no to jest śmiesznie prymitywny, chciałby się powiedzieć. No ja miałem tam jakiś świat niesamowitych myśli, przeżyć, marzeń, aspiracji, ale codziennie czytałem jedną książkę od piątej klasy, ale to byłem wyjątkowy, nie? A nie będę się chwalił. Natomiast normalny chłopak to nie ma o czym pogadać z dziewczyną, bo ją nie obchodzą tak mało ważne rzeczy jak piłka, jak to, że tam kolegę pokonał na rękę czy w szachy, a Więc to są zupełnie inne światy i tamci diabli wiedzą o tym. I dlatego się pchają do przedszkoli, do szkół, czyli atakują dzieci, młodzież w fazie tej, kiedy chłopcy z chłopakami, a dziewczyny z dziewczynami, żeby im wmówić, że są gejami, lesbijkami. Żeby im to wmówić. No i to się da łatwo wmówić, bo kiedy ja byłem, miałem 10, 12 lat, 14, no jak miałem 14, już marzyłem o dzieciach, ale tylko tak prywatnie. Do dziewczyn nie miałem żadnego kontaktu, bo się wstydziłem. Nie te tematy, nie ten świat. Więc gdybym, no mnie może być trudno było wmówić, ale takiemu średniemu chłopakowi przynajmniej w XXI wieku to łatwo wmówić. No widzisz, masz samych kolegów, z nimi się dobrze czujesz, z nimi popychasz się, z nimi się jakoś tam przytulasz, jakby w piłce, no i w sensie tym takim, no taki dokumentują. No to jesteś homoseksualistą i taki ktoś może uwierzyć. Pamiętam rozmowę z moich serdecznych przyjaciół, którzy mają trzy córki, dwie adoptowane bliźniaczki, skończyły przedwczoraj 16 lat, to było rok temu. Jesteśmy przy kolacji, no w tej rodzince, co mama zabrała ten telefon Marysi. I to właśnie była też Marysia, ale przy innej kolacji, 15-letnia Marysia, wtedy, niecały rok temu, 15 lat i 2-3 miesiące, pytam się wszystkich tych dzieci, jakie macie marzenia, jak sobie wyobrażacie wasze szczęśliwe, dojrzałe życie, dorosłe. I Marysia pierwsza mówi, 15 lat i powiedzmy 3 miesiące, mówi przy rodzicach do mnie, przy rodzeństwie, no proszę księdza, moim marzeniem to jest, że już jestem pełnoletnia i wyprowadzam się od rodziców, a rodzice obecni, niestety się kochając, wyprowadzam się od rodziców, wynajmuję mieszkanie, najlepiej jakby się dało radę, to kupuję na własność i zamieszkam z Martą i tam jeszcze z drugą koleżanką z mojej klasy. I zamieszkujemy sobie we trzy, jesteśmy szczęśliwi. Rodzice poczerwienieli, siostrzyczki poczerwieniały. Ja byłem jedyny spokojny, uśmiechnąłem się, mówię: Marysiu, na razie masz takie marzenia, za parę miesięcy, najpóźniej za rok, będziesz już marzyła tylko o jakimś chłopaku. Ale na razie jesteś jeszcze w końcówce tej fazy. I teraz skończyła 16 lat, no, 2 dni temu, tak, w czwartek, 2 dni temu. I pytam się, kiedyśmy tam świętowali przed urodzinami, bo same nie mogłem. Ja to serdeczni przyjaciele, więc staram się uczestniczyć w tych uroczystościach. Ze względu na mnie tam żeśmy świętowali wtedy, kiedy ja mogłem. Pytam się: Marysiu, jakie masz marzenia? Nie powiem. A już masz jakiegoś w sercu chłopaka, który stał się ważny? Nie powiem, czyli się już przyznaję, nie? A urządzasz w domu, bo tak co roku urządza każda z nich te urodziny w domu, u rodziców, takie imprezy, balangi. No, urządzam, to będzie w sobotę, dzisiaj. Jak ksiądz będzie na tych rekolekcjach w Otmuchowie, to wiedziała. Urządzam. Ja mówię, no i będzie sporo koleżanek jak w poprzednich latach. No i chłopaki też będą, proszę księdza.
Skończył się okres, w cudzysłowie, bycia lesbijką, mówiąc tak z uśmiechem i z miłością. Więc każdy z dzieciaków w naturalny sposób, normalny okres rozwoju przechodzi okres, kiedy unika drugiej płci z tysięcy powodów, bo są nierówne fazy rozwoju, z zawstydzenia, z nawyków i tak dalej, a potem świat staje się normalny i wracają. A jak w tym okresie się wmówi, że są homoseksualne, no to w to uwierzą te dzieciaki. Coraz więcej dziewczyn nie wiąże się z innymi dziewczynami, czy marzy o tym, bo są rozczarowane mężczyznami, tatusiem, bratem, jakimś kolegą. Często jest, potem mieszkają wręcz z drugą koleżanką, nie mają nic wspólnego z seksem, po prostu mieszkają sobie i się wspierają, bo jedna i druga rozczarowana mężczyznami. Nie ma tam żadnych prób jakichś tam wyuzdania, jakiegoś tam w cudzysłowie współżycia. Po prostu są przyjaciółkami, no dla otoczenia może sobie komentować jak chce, zresztą one nie poradzą, znam osobiście, po prostu widzą księże Marku, jak spotkam jakiegoś wspaniałego mężczyznę albo moja ta przyjaciółka, no to ja mam wolną rękę, ona, nie jesteśmy kochankami, nie jesteśmy lesbijkami, ale na razie od taty uciekłam, ona też, bo tata mnie dręczył, ją dręczył tam na swój sposób. Teraz razem nam jest dobrze, jesteśmy przyjaciółkami, rozumiemy się, wspieramy. Nie ma nic wspólnego to z lesbijstwem. No tam otoczenie może komentować, no też nie będziemy się tłumaczyć. Po prostu chcemy się wspierać. Na razie żaden mężczyzna nas nie wspiera. Bo wszyscy, których my spotkali, nas rozczarowują. No to tak na marginesie, poszerzając kontekst. Więc jeżeli mi ktoś mówi, na przykład z rodziców, księże Marku, mój syn, córka, 14, 15 lat, 16 lat, ma takie skłonności, czy wręcz mi już to powiedział, czy da do zrozumienia, uśmiechnij się rodzicu. Powiedz, synu, córko, jesteś w normalnej fazie rozwoju. W twoim wieku ja też, to jeszcze tam dodajcie na wyrost, ja też się interesowałem tylko osobami mojej płci. Więc tutaj uspokajajcie, no to zaraz powiem, co będzie, jeśli jest poważniejszy problem. Więc większość tak zwanych sygnałów od dzieci, takich dzieci już tak nastoletnich, bo przy małych to się tylko można śmiać, ale takich powiedzmy 15-, 16-letnich, 17-letnich, większość takich sygnałów, mamo, tato, ja chyba jestem gejem, lesbijką, no to się tylko uśmiechnąć. Synu, córko, nie z takich rzeczy się wyrastało. Z kalesonków się wyrasta i z takiego zainteresowania twoją płcią się wyrasta. Na razie to tak jakbyś mówił, że jeszcze nie jestem inżynierem. No nie jesteś jeszcze. <laughs> Masz 15-16 lat, nie możesz być jeszcze inżynierem. No nie mam dziewczyny, nie mam chłopaka. No nie możesz, po prostu za wcześnie. Jeszcze nie doszedłeś do tej fazy, żeby się tym interesować. Więc tutaj trzeba po prostu uspokoić takiego dzieciaka, powiedzieć kwestia tylko czasu, kiedy cię ktoś drugiej płci zafascynuje, zakochasz się i Więc spokojnie. Cieszę się, że mi się zwierzasz, pamiętacie, że masz niby takie skłonności, nie ma żadnych skłonności. Każdy normalny dzieciak powinien tą fazę przejść, że się kontaktuje z własną płcią, a drugi się boi, wstydzi, lęka, niepokoi i tak dalej. To jest normalne. Natomiast jeżeli ktoś ma trochę więcej lat, albo nawet 16, 17, jak mniej, to tylko się uśmiechnąć i to wyjaśnić dziecku. To mówi, przechodzi normalną fazę rozwoju. Natomiast jak ma więcej lat i już zaczyna się wręcz deklarować, czy zaczyna już wchodzić w jakieś romanse homoseksualne, czy wręcz już się da uwikłać, no to wtedy najlepsza jest w Polsce ośrodek pomocy Odwaga w Lublinie. Jedyny i superkatolicki, to jest odłam Oazy, Kościoła Domowego. Super specjaliści. Wystarczy wejść na stronę, napisać w Google'ach Odwaga Lublin, pokaże się główna strona, pokażą się takie teksty podstawowe, pokaże się telefon, można zadzwonić. To jest, oni świetnie pomagają i rodzicom takich dzieciaków nastoletnich czy dorosłych, którzy taki problem sygnalizują, i tymże zainteresowanym, jeśli chcą skorzystać, ale rodzicom najpierw i to podstawa. Więc od razu nie próbujcie pomagać, odsyłajcie do najlepszych w Polsce specjalistów. Odwaga Lublin. Ale najpierw cały ten kontekst wyjaśniajcie, zwłaszcza uspokajajcie. W wieku rozwojowym przechodzi się fazę, w cudzysłowie, homoseksualną. W cudzysłowie, to jest faza rozwojowa, żaden homoseksualizm. Proszę bardzo. Może ostatnie pytanie, bo już czas na spowiedź. Już nawet nie zachęcam, bo już nie będzie mniej więcej punktualnie. Czyli teraz pan Andrzej powie, gdzie który z nas będzie spowiadał. Ja tylko powiem od siebie, że będę w moim pokoju, tylko dajcie mi teraz 10 minut, żebym skorzystał z czego trzeba, więc u mnie od za 28. No i też rozkładajcie się tak porówno mniej więcej, żeby nie było tak, że jeden ma dużo, a drugi prawie niewiele. Więc ja w moim mieszkaniu tam na najwyższym piętrze, na lewo ze schodów za 10 minut, a reszta to już ksiądz, pan, nie ksiądz, pan Andrzej <laughs> ogłosi.
To ogłoszę, że ksiądz